Trochę o niej przeczytałem. A na polskim macie Dzień. Tak, nuklearny dzień. No powiem wam, że gierka zapowiadała się fajnie na sklepie Play, więc powiedziałem sobie, a czemu by nie zagrać? Kurde, taka gierka nie może się zmarnować. Na pewno ma jakieś ukryte zalety. No widzę, Dobra, drodzy asasyni, wracam po krótkiej przerwie i jesteśmy takim oto jakimś zamaskowanym typem, nie wiem, nie wiem. Będziesz Jacob po prostu. Nie wiem, jak się nazywasz, więc w dupie to mam. Kluczyki bierę.
Aha, to moje klucze. A gdzieś to mogę schować, czy jak? Delete. To jest moje inwentory. Dobra. Tu mam łóżko. Hmm. Tu chyba nic nie mogę zrobić. No, myślałem, że jakieś fajne spanko będę mógł pójść, ale chyba niezbyt. Tutaj nie mam nic. Hmm. Nic. O, te drzwi są zajebiste, trzeba przez nie przejść. Łysy. Hmm.